Z okazji sto czterdziestej pierwszej rocznicy urodzin Wojciecha Korfantego odbyły się uroczystości upamiętniające Wielkiego Syna Ziemi Śląskiej. Na cmentarzu przy ulicy Francuskiej z udziałem władz samorządowych, środowisk kombatanckich, pocztów sztandarowych oraz służb mundurowych proboszcz katowickiej parafii Najświętszej Marii Panny ksiądz Andrzej Suchoń odmówił modlitwę w intencji działacza narodowego, przywódcy powstańczego oraz jednego z czołowych polityków przedwojennej Polski.
Korfanty to jest wyjątkowa osoba, tak? On w zasadzie nadał zupełnie inny kierunek sprawom, które się tutaj działy. I przede wszystkim jest autorytetem, o co tak trudno we współczesnych czasach. W związku z tym corocznie tutaj spotykamy się w dniu urodzin, rocznicy urodzin i, i składamy wspólnie z panem marszałkiem wojewodą kwiaty, żeby przypomnieć tą datę, ale przede wszystkim tego człowieka, wspaniałego syna ziemi śląskiej.
Następnie kwiaty złożono także przy pomniku Wojciecha Korfantego na placu Sejmu Śląskiego.